Dzień dobry! Z Wami znów Marta Kwiatkowska i w ramach projektu Sztuka dla Każdego nagrywamy dla Was lekcje edukacyjne online, gdzie opowiadam o wybitnych artystach z Polski, Rosji, Ukrainy oraz Białorusi. Dzisiaj mowa pójdzie o wybitnym malarzu z Rosji, polskiego pochodzenia. Porozmawiamy o Kazimierzu Malewiczu. Kazimierz Malewicz urodził się jedenastego lutego tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku w Kijowie. Jego ojciec Seweryn pracował na zakładach cukrowniczych, a matka Ludwika interesowała się muzyką oraz literaturą. Ciekawe jest to, że Kazimierz urodził się jako pierwszy w tej wielkiej rodzinie, gdzie już niebawem na świat się pojawiło trzynaście dzieci. Rodzina Malewiczów posiadała dość skromny majątek. Najbardziej cenili swoje ikony, których w domu było wystarczająco. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym dziewięćdziesiątym szóstym roku Kazimierz Malewicz uczył się w Kijowskiej Szkole Rysunkowej, a w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku cała rodzina Malewiczów przeprowadziła się do Kurska w Rosji, gdzie Kazimierz rozpoczął pracować jako kreślarz. Jeżeli chodzi o jego artystyczną drogę, to Kazimierz był samoukiem. Wszystkie swoje umiejętności do tej pory rozwijał samodzielnie. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zaszły duże zmiany w życiu prywatnym artysty. On się ożenił z Rosjanką polskiego pochodzenia Kazimierą z Grejc i u nich wkrótce narodziło się dwoje dzieci, Halinka i Anatol. Czy wiecie, że Kazimierz Malewicz starał się aż trzy razy, aby się dostać na Akademię Sztuk Pięknych? Nie chce się w to uwierzyć, że taki kreatywny oraz wybitny malarz nie był wówczas doceniony. Nikt nie zauważył jego talentu. W tym samym roku Malewicz podjął decyzję o rozwód z obecną żoną. Ciekawe jest to, że już za miesiąc ożenił się po raz drugi z Zofią Rafałowicz. Małżeństwo pozostało mieszkać w Moskwie. Jak wiadomo, początek dwudziestego wieku jest bardzo słynny z wielości kształtowania przeróżnych ugrupowań oraz nurtów w malarstwie w Europie oraz na świecie. I lokalni artyści w Rosji też się inspirowali między innymi impresjonizmem, postimpresjonizmem, futuryzmem, a nawet kubizmem. I oczywiście rozwijała się awangarda. Kazimierz Malewicz był bardzo słynnym przedstawicielem tej awangardy w Moskwie oraz w Rosji. Jego malarstwo na początku dwudziestego wieku wyglądało bardzo ekspresyjno-dekoracyjne, dużo kolorów oraz konturów, a po tysiąc dziewięćset dziesiątym roku Malewicz zaczął malować w kubistyczno-futurystycznym stylu.
I właśnie w tym okresie powstało bardzo dużo chłopskich motywów. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku Malewicz odbył słynną podróż do Polski oraz do Niemiec. Udało mu się zorganizować w Warszawie swoją wystawę prac indywidualnych w Polskim Klubie Artystycznym. Zmarł artysta piętnastego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku w Leningradzie, to jest obecny Sankt Petersburg. Do swojego pogrzebu został bardzo starannie przygotowany. Jego sarkofag był uszykowany w stylu suprematyzmu i wszędzie można było dostrzegać czarne kwadraty. Jeżeli chodzi o suprematyzm, za chwilę opowiem Wam więcej o tej niezmiernie ciekawej filozofii. A teraz porozmawiamy o suprematyzmie. Suprematyzm to jest kierunek w sztuce abstrakcyjnej stworzony przez Kazimierza Malewicza. Suprematyzm to jest dążenie do maksymalnego uproszczenia form, a przede wszystkim to jest zerwanie z narracją i przedmiotowością w sztuce. Kompozycje suprematyczne składały się z elementarnych form geometrycznych, z kwadratu, z prostokąta, z koła, linii prostej oraz krzyża. Pierwszą i najważniejszą kompozycją Kazimierza Malewicza był kwadrat na, czarny kwadrat na białym tle. Obecnie ten obrazek znajduje się w kolekcji Państwowego Muzeum Rosyjskiego w Petersburgu. Początkowo prace artysty były płaskie i plastyczne. Później Malewicz wprowadził diagonalne osie, które sugerowały przestrzeń i ruch. A dzisiaj będziemy się uczyć malować obrazek pod tytułem Suprematyzm, autoportret w dwóch wymiarach. Ta praca została namalowana w tysiąc dziewięćset piętnastym roku. Jej rozmiar to sześćdziesiąt dwa na osiemdziesiąt centymetrów i to jest olej na płótnie, który się znajduje w Muzeum Miejskim miasta Amsterdam. Na tym obrazie widzimy, jak głęboko autor zanurzył się w sobie i jak on wyczuwa swoją tożsamość. Malewicz użył wielu kolorów, aby przekazać własne ja. Widzimy czarny kwadrat jako powsta-, podstawę wszystkiego. Widzimy też dużo ostrych figur. Chodzi o, e, sześciany, chodzi o prostokąty, o kwadraty, które mają zakończenie ostre oraz takie trójkątne. I świadczy to o trudnym charakterze artysty. Nie jest jednak osobą ponurą. Wie, jak kontaktować się ze światem. Świadczy o tym czerwono-żółte kolory oraz ten niebieski. Ym, Więc teraz to była taka mała wstępna analiza tego obrazu, który będziemy za chwilę się uczyć malować oraz rysować. I zobaczcie, jak ciekawe jest przekazanie, jakie ciekawe jest przekazanie formy, jakie ciekawe jest spojrzenie na siebie, ponieważ ktoś tu będzie widział abstrakcję, ktoś tu zobaczy jakieś formy geometryczne, a Kazimierz Malewicz widział tu siebie. To jest jego autoportret. I właśnie na tym polega e, największa tajemnicza, tajemnica osobowości tego artysty. Przechodzimy do rysowania. Najważniejsze dla nas tutaj dostrzegać proporcje oraz odległości. I zaznaczamy sobie odległość pomiędzy krawędzią naszego płótna a głównym bohaterem czarnym kwadratem. I też pomierzymy sobie odległości. Ile razy ta odległość się mieści w obrazku. Polecam mierzyć z pomocą kartki. Raz, dwa, trzy, trzy i osiem. Teraz u siebie zakładamy też jakąś odległość i musimy siebie sprawdzić, czy ta odległość się mieści w obrazku trzy i osiem razy. Ta odległość już została wyznaczona i teraz sobie zrobimy jeszcze tą odległość po tej stronie, ile razy ona się mieści w obrazku. Jak się okazało, po tej stronie mamy większą odległość i zobaczcie, teraz nam się określił ten kwadrat. Chodzi teraz o wysokość tego odcinku. Aby się upewnić, czy ten kwadrat jest faktycznie równy, czy nie, też możemy użyć kartki. W prawie trzy razy się mieści i u nas też w prawie trzy razy. Czyli mamy już głównego bohatera i przechodzimy dalej. Teraz sobie będziemy sprawdzać y, proporcje i wymiary pozostałych figur. Chciałabym zrobić to na oko, a za chwilę siebie sprawdzę. I to będzie właściwy rozmiar tego prostokąta.
Kółeczko jest nieco wyższe, troszeczkę większe aniż kwadrat, więc możemy sobie od razu to zaznaczyć. Sugeruję i polecam, żebyście zawsze sprawdzali takie punkty połączenia, takie projekcje, na przykład w którym momencie ten punkt mógłby się połączyć z tą figurą. I tu też, w którym momencie to się łączy. I widzimy, że tu się zgadza, tu też się, się zgadza. W tym miejscu będzie szersza odległość. I teraz widzimy, że rysunek jest zrobiony, kompozycja przygotowana, to jest rodzaj otwartej kompozycji. O czym to świadczy? Że wszystkie obiekty tak troszeczkę rozrzucone po powierzchni tego płótna, się nie trzymają razem, nic nie zamykam tutaj tej kompozycji, ale Malewicz był po prostu mistrzem, e, mistrzem tego, aby połączyć te wszystkie kształty ze sobą, aby odnaleźć taką równowagę na płótnie i bardzo, bardzo dobrze mu się to udało. I widzimy, że każdy obiekt jest na swoim miejscu, nie możemy coś wyrzucić, nie możemy coś dodać. To świadczy o bardzo dobrej, doskonałej kompozycji. No teraz przechodzimy do malowania. E, jakie kolory będą nam potrzebne? Ja bym zaczęła od uzupełniania tła. Widzimy troszeczkę, w tym tle jest szary, troszeczkę żółtego i może, może odrobina zielonego, odrobina, więc warto sobie zrobić bazę, taki delikatny szary, dodając do niego troszeczkę żółtego.
Mamy pierwszą warstwę naszego tła. Przypominam, że my malujemy akrylami, a Malewicz wtedy wówczas korzystał z farb olejnych. Akryl dość szybko wysycha, ale warto sobie odczekać jakieś pięć do dziesięciu minut, aby ta warstwa zrobiła się faktycznie sucha i dopiero wtedy wprowadzać kolejną, ponieważ jeżeli od razu będziemy na bieżąco wprowadzać drugą warstwę, to pędzel będzie zbierał i zabierał tą pierwszą warstwę i będzie taki efekt, że ani jednej się nie udało zrobić, ani drugiej. Więc na pewno warto odczekać. W międzyczasie będziemy, popracujemy sobie nad czarnym kolorem, uzyskamy ten kolor. Mamy na palecie czarny i dodamy do tego jeszcze troszeczkę brązowego i kroplę czerwonego. Mamy nasz odcień ciemnego, czarnego. Widzę tutaj z bliska, że ten mały prostokąt został zrobiony jeszcze z dodawaniem zielonego, więc do tego samego odcienia dodajemy troszeczkę zielonego i wymieszamy nową barwę. I idziemy dalej. Zaczynamy teraz tworzyć ten niebieski. Pamiętamy, że nie możemy używać tak po prostu farby z tuby, a zawsze musimy dodać jeszcze jakąś odcień. I to będzie, to będą dwie odcienie niebieskiego oraz odrobina czarnego. I teraz popracujemy, uzyskamy ten kolor czerwony. On zawiera w sobie jeszcze odrobinę ochry oraz brązowego. I zobaczcie, mamy dwa brązowe, dwa brązowe kolory. Jeden jest zimny, drugi ciepły. Zdecydowanie wybieram ten ciepły.
I teraz przechodzimy do mieszania i uzyskiwania, tworzenia tego koloru pomarańczowego. Możemy użyć ten pędzel z czerwonego, doda to takie bardziej głębo, jeszcze bardziej takiej głębszej, takiego głębszego efektu możemy osiągnąć. I dodajemy ochrę, żółty i może odrobina takiej sieny. I zanim tu wymieszam ten ostatni kolor, to chciałabym Wam opo- opowiedzieć jeszcze jedną historię. Jest bardzo ciekawa historia o tym, jak Marc Chagall chciał pomóc Kazimierzu Malewiczu i zapro- zaproponował mu razem założyć szkołę artystyczną witebską. Malewicz wtedy miał bardzo trudną sytuację finansową, dlatego się pogodził. I to była bardzo trudna współpraca, ponieważ style oraz przekonania tych dwóch artystów bardzo się różnili. I w końcu między nimi zaistniał konflikt. Chagall postanowił odejść od swojej szkoły, od własnej szkoły, którą on założył. A Kazimierz Malewicz został przy tej szkole jeszcze kilka lat. Więc różnie bywa w życiu, w życiu dwóch geniuszy to już ponadto. Do naszego pomarańczowego warto dodać więcej czerwonego oraz żółtego. Wrócimy do tego prostokątu za chwilę, bo on się zrobił bardzo przezroczysty. A w międzyczasie uzupełnimy sobie tło jeszcze raz na szybko drugą warstwą.
Kontynuując naszą historię, Kazimierz Malewicz przez całe życie bronił swoich poglądów, pisał traktaty oraz był rewolucjonerem w sztuce. Stworzył własną filozofię, własny styl, malował grafiki do manifestu oraz projektował kostiumy oraz scenografię. Bardzo lubię współpracować z teatrem oraz tworzyć jakieś kompozycje teatralne na scenie. Jak widzimy, w tym kółeczku mi się pobrudziło, ale to nic nie szkodzi. Za kilka minut wyschnie ta warstwa i my wrócimy jeszcze raz i poprawimy. Jak widzimy, ta praca już jest zrobiona. Udało mi się przekazać taką równowagę, którą stworzył Malewicz na swoim obrazku. I wszystkie, wszystkie plamy są zrównoważone, uzupełnione. I za chwilę Wam przedstawię ostateczny rezultat dzisiejszej mojej pracy. Tak wygląda moja wersja kopii obrazu Kazimierza Malewicza. Przypominam Wam dzisiaj, że zapoznaliśmy się z suprematyzmem oraz rosyjską awangardą. Jeżeli macie jakieś pytania, napiszcie w komentarzach. A my się widzimy w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.